Szczęść Boże, witajcie we wtorek. Dzisiaj rozważamy słowo z Ewangelii według świętego Jana z rozdziału piątego. Potem było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś jest przy Owczej Bramie sadzawka, nazwana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. Leżało w nich mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od trzy, lat trzydziestu cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje nosze i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i oznajmił Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił takie rzeczy w szabat. Lecz Jezus im odpowiedział: Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. Dlatego więc Żydzi tym bardziej usiłowali go zabić, bo nie tylko nie zachowywał szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. Dzisiejsze rozważanie, dzisiejszym naszym gościem w Słowie o Słowie jest Martyna. Zapraszam.
Jezus przychodzi do najsłabszego. Jest wtedy, kiedy go najbardziej potrzebujemy. Kiedy myślimy, że jesteśmy sami, nie mamy w nikim oparcia. On pokazuje, że wtedy właśnie najbardziej nas kocha. Święty Tomasz tłumaczy słowa Jezusa jako wstań, podnieś się z grzechu, weź łoże, czyli zadość uczyń grzechom, i chodź, czyli postępuj w dobrym. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: Oto wyzdrowiałeś. Nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Jezus uzdrawia nie tylko ciało, ale też duszę. Znów odnajduje samotnego człowieka. Tym razem odpuszcza mu grzechy. Myślę, że to jest największą nagrodą. Pomyślmy, kiedy my spotykamy Jezusa, kiedy On nas uzdrawia. Czy wtedy pozwalamy Mu na miłość, zapraszamy do siebie i się nawracamy?